Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zapytam wprost. Dziś naszym gościem jest Stefan Kolawiński, burmistrz Bochni. Witam, Panie Burmistrzu.
Witam Panią serdecznie, witam wszystkich słuchaczy i oglądających ten program.
Panie Burmistrzu, spotykamy się pod koniec roku, więc zapytam o to, jaki był ten mijający rok dla Bochni.
Trzeba zauważyć, że ten rok miał charakter bardzo dynamiczny.
Niełatwy na pewno.
Na pewno niełatwy, ale bardzo dynamiczny i przynoszący szereg zmian w naszym najbliższym otoczeniu. Te zmiany upatruję dosyć szeroko, dlatego że nie można nie powiedzieć tutaj o tym, jaki wpływ ma na nas pandemia cały czas, pod której wpływem jesteśmy. Trzeba wspomnieć o tym, że miasto zakończyło szereg inwestycji, tych takich głównych, które wszyscy dostrzegają. Cieszymy się, przynajmniej ja się ogromnie cieszę z tego i również i moi współpracownicy zakończyliśmy projekt Rynek od nowa.
Rewitalizacji, który się bardzo, bardzo ciągnął, ale udało się zakończyć.
Tak, udało się go zakończyć, udało się w pięknym, przepisanym umową terminie zakończyć również budowę KN2. Udało się wiele różnych pomniejszych rzeczy, których teraz nie będę wspominał, dlatego że tego jest naprawdę ogromna ilość. Codziennie się tego nie zauważa, natomiast te takie spektakularne każdy odnotowuje, szczególnie te, które sprawiły tyle uciążliwości. No, mam świadomość tego, że brak rynku, brak możliwości korzystania z niego, on wywoływał określone negatywne takie konsekwencje.
Tak, pociągło się to, Panie Burmistrzu, bardzo długo. Czyli mamy ten rynek, KN2, no możemy powiedzieć, że to są sukcesy. A co było porażką w tym roku?
A wie Pani, to jest ciekawe bardzo zagadnienie, dlatego że to, co dla jednych będzie porażką, dla innych będzie sukcesem. Bo proszę wziąć pod uwagę na przykład badania archeologiczne. Jedni mówili o tym, przebadajcie cały rynek. Ja jeszcze sięgnę nawet do ulicy Dominikańskiej. To wszystko należy przekopać. Ale z drugiej strony na tej drugiej szali jest na przykład termin, w którym musimy zakończyć inwestycję, rozliczyć ją, a to wszystko trwa.
A to wszystko trwa i przeciąga się w czasie.
Rozszerzające się badania archeologiczne spowodowały dodatkowe koszty. To też nie jest bez znaczenia. Mamy artefaktów bardzo dużo, one będą eksponowane i to jest dla nas z całą pewnością Taki handicap w postaci tego, że mamy świadomość tego, znacznie większą niż kiedyś, jakie było nasze miasto, jak ono funkcjonowało.
Mhm.
A z drugiej strony mamy do przebadania na przykład 60 tysięcy kości, różnych kości, częściowo ludzkich, częściowo zwierzęcych.
Mhm.
O ile wiadomo, co z ludzkimi zrobić, godnie pochować, o tyle co zrobić z zapłaconym badaniem kości zwierzęcych. To są takie trudne elementy. No taki element, w którym no, sięgamy bardzo głęboko w historię miasta i one nam będą mówiły o tym, jak się kilkaset lat temu żyło, co spowodowało śmierć tych ludzi i tak dalej. Natomiast co z pozostałymi, trudno powiedzieć.
Mhm. No mamy ukończone pewne etapy, tak jak wspomnieliśmy, z pewnym opóźnieniem, ale są. A co dalej z rewitalizacją? Tutaj mam na myśli planty salinarne, Plac Puławskiego, czy inne elementy w Bochni, które jeszcze, czy Zamek Żupny choćby, które wymagają pilnej naprawy, odnowienia.
To są takie zagadnienia, które dotyczą, myślę, i nowego ładu, który generalnie przed naborem, do którego jesteśmy, i myślę tutaj o drugim etapie, bo ten pierwszy już za nami. To są zagadnienia, które mogą być realizowane z tego zakresu finansowania, ale trzeba pamiętać o tym, że otwiera się nowa perspektywa finansowa. I tutaj w ramach tych możliwości będziemy aplikować o środki zewnętrzne. Natomiast trzeba mieć świadomość tego, że do każdego tego typu starania trzeba mieć wkład własny, zadania.
Czy zadania, prawda? Trzeba mieć własne środki.
Wkład własny.
Mhm.
Każdy taki wniosek wymaga jednak wkładu własnego. Z jednej strony, powiem, mnie doskwiera taka rzecz, że realizujemy duże przedsięwzięcia, zostawiając niejako na uboczu te problemy, które takiego przeciętnego mieszkańca Bochni ciekawią, inspirują, bo jemu to dolega.
Mhm. A czasem bolą, prawda? Mhm. I tutaj, panie burmistrzu, ja wejdę w słowo, takim problemem, który na pewno doskwiera mieszkańcom, jest brak parkingów. Kolejny rok, nadal nic nowego w tej materii.
Wydaje mi się tak, że udało się zachować te parkingi, które są. Myśli Pani o samym centrum, ale już przy ulicy Gejzy Bukowskiego mamy miejsca, wprawdzie nietypowo parkingowe, natomiast miejsca, na których się można zatrzymać, które są urządzone.
Tak, o centrum.
Jest ich kilkadziesiąt, więc i tak, i nie.
Mhm.
Sprawa parkingów dotyka właściwie każdego miasta, jeżeli nie w Polsce, to w Małopolsce na pewno. Proszę Panią, wydaje mi się, że naprawdę bardzo dobrym rozwiązaniem było to, że poszliśmy w system Opłat parkingowych za pośrednictwem całej sieci automatów.
Mhm.
To zwiększyło częstotliwość
Rotację na tych parkingach.
rotację, częstotliwość wymiany korzystających z tych miejsc parkingowych.
Mhm.
Wydaje się, że ta tendencja ulegnie teraz rozszerzeniu jeszcze, dlatego że przypomnę, samego centrum, które było rewitalizowane, nie mieliśmy objętych tym systemem, więc trzeba to zrobić.
Czyli system parkingowy będzie rozszerzony na przykład o plac Świętej Kingi?
Tak, myślę, że tak.
I kiedy to się stanie?
To na początku roku te rzeczy będą miały miejsce. Sądzę, że może nie w styczniu, ale w lutym przygotujemy projekt uchwały, który zmieni zasady tutaj w tym zakresie.
Czyli nie będzie ulic, na których będzie można stać bezkarnie, czyli bez opłat. Całe centrum będzie objęte.
Tak, tak, potwierdzam. No, grzechem zaniechania byłoby tutaj nieuporządkowanie tego. To naprawdę wymaga uregulowania i ujednolicenia.
Panie burmistrzu, kolejna bolączka to korki w centrum miasta. No też nie udało się w jakiś sposób tego rozwiązać. Ciągle w tych godzinach szczytu samochodów jest sporo.
Cieszę się, że Pani zauważyła i powiedziała w godzinach szczytu.
Panie burmistrzu, niż Kraków.
Mamy szczyt poranny, mamy szczyt wtedy, kiedy wychodzą pracownicy z huty, z innych zakładów pracy, więc to wszystko się rzeczywiście kumuluje. Natomiast bardzo udanym eksperymentem okazało się na przykład wprowadzenie ruchu okrężnego na zbiegu ulicy Brzeskiej, Krzeczowskiej i Poniatowskiego. Był teraz taki pomysł wprowadzenia na przykład świateł na ulicy Poniatowskiego w tym samym rejonie. Nie odrzucam tego pomysłu, bo on może okazać się bardzo trafiony, ale dopiero po jakiejś analizie. To są trudne rzeczy i wymagają rzeczywiście rozwagi, bo i koszty wprowadzenia różnych rozwiązań są spore, więc nie można robić tego na takiej zasadzie, że spróbujemy, może się uda, może się nie uda.
Mhm. Tak, no na pewno muszą być to przemyślane decyzje.
Trzeba wiedzieć.
Panie burmistrzu, kolejna bolączka to śmieci i opłaty. I sam fakt dla każdego z mieszkańców, że jest część ludzi, którzy nie płacą, a część, która płaci solidarnie za wywóz śmieci. No, Państwo zapowiadali kontrolę i chciałam zapytać, co w tej materii się zmieniło?
Jestem przekonany, że gdyby ustawa śmieciowa w inny sposób pewne tematy rozstrzygała, to byłoby dużo prościej. Natomiast na naszym podwórku jest sytuacja taka. Śmieci coraz więcej,
A mieszkańców coraz mniej.
a mieszkańców nie.
Płacących jest coraz więcej. Tym razem powiem niezdecydowanie, ale wydaje mi się, że diagnoza jest taka. Zarabiamy coraz więcej i należy się z tego cieszyć. To jest oczywiste.
Mhm.
W portfelu każdego mieszkańca Bochni jest coraz więcej środków. Jest naturalna skłonność do tego, żeby wydawać to, co się ma w portfelu. A więc jesteśmy w większym zakresie konsumentami, wytwarzamy więcej w związku z tym śmieci. Osobnym, dużym problemem jest wymiana mebli. To są śmieci tak zwane wielkogabarytowe, które są kosztowne w wywozie.
Mhm.
I teraz jako gmina pobieramy podatek od każdego mieszkańca i on wynosi określoną kwotę pieniędzy. Natomiast jako samorząd płacimy od tony, od ilości wywiezionych śmieci. Więc tych śmieci jest więcej niż były szacowane na przykład, jako globalnie.
Niż zakładano, tak.
Wytworzyliśmy ich jako mieszkańcy znacznie więcej niż było założone.
Mhm.
Kontrolujemy, mając sygnały wysyłamy strażników miejskich po to, żeby sprawdzili. Bo są takie sytuacje, kiedy deklarowane jest w mieszkaniu zamieszkiwanie jednej osoby.
Mhm.
Ale wychodzi na to, że tych osób jest więcej, więc takie wątki trzeba sprawdzić. Trzeba mieć świadomość tego, że nie wszystko się dzieje tak szybko, jakby mieszkańcy oczekiwali. To naprawdę jest nie w porządku, że część osób te braki prawne, powiedzmy, czy formalno-prawne utrudnienia wykorzystuje i chce zaoszczędzić w tym wszystkim naprawdę niewielkie jakieś środki.
Tak, no i inni za to wszystko płacą. Ostatnia sesja Rady Miasta, taka tajna, szybka, tak się o niej mówi, i klub Konfederacji, który sprawę zgłosił do wojewody, prosi o wyjaśnienie, czy ona była zwołana legalnie, czy nie.
No zdecydowanie była legalnie zwołana. To oczywiście wynika z tego, że ja formalnie, nie tajnie złożyłem wniosek o zorganizowanie sesji nadzwyczajnej z tego powodu, że radni nie chcieli się zająć tym problemem.
Tylko ten termin, panie burmistrzu, zwołania, no tak w ostatniej chwili gdzieś tam pojawia się informacja o tej sesji.
Pani redaktor, burmistrz ma możliwość złożenia wniosku o zwołanie przez pana przewodniczącego rady sesji nadzwyczajnej. Pan przewodniczący z kolei ma obowiązek zwołać sesję nie później jak 7 dni po złożonym wniosku. Więc z mojej strony wszystko zostało dopełnione tak, jak należy. Rozumiem, że problemem jest to, że nie było oficjalnej, takiej dużej, szerokiej informacji o tym, że taka sesja będzie miała miejsce.
Informacji. Ale to co oznacza, że przewodniczący zaspał? Nie zwołał od razu?
Nie wiem, nie będę komentował tego, Nie powinniśmy takich rzeczy komentować za kogoś. Tutaj pan przewodniczący najlepiej wie, co było jego intencją, jak chciał to zrobić, z jakiego powodu chciał to zrobić, więc trudno mi się do tego odnosić.
No miejmy nadzieję, że wytłumaczy to na kolejnej sesji. Panie burmistrzu, powoli kończymy, a ja wrócę do pytania, które zadawałam podczas ostatniego wywiadu 2 lata do wyborów. Czy pan burmistrz już wie, że będzie kandydował, czy też nie?
Pani redaktor, uśmiecham się, dlatego że to wszystko jest naprawdę bardzo wcześnie. Tyle rzeczy przed nami jest do zrobienia, tyle rzeczy jest do przeprowadzenia. Wszystko jest tak dynamiczne, naprawdę bardzo trudno w tej chwili zadeklarować albo w jedną, albo w drugą stronę decyzję. Sądzę, że to wszystko jest przede mną i w zależności od przebiegu tych kolejnych miesięcy, w sumie lat, będzie wyglądało to, jak do tego podejdę.
Bardzo dziękuję. Tu stawiamy kropkę nad i. Naszym gościem był burmistrz Bochni Stefan Kolawiński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, korzystając z okazji, że mogłem się z Państwem spotkać. Życzę Państwu wszelkiej pomyślności w Waszych rodzinach, Wam samym osobiście wszystkiego dobrego.